Z numerem pierwszym, doskonale znany w Ostrowie, bo w dwa tysiące dwunastym roku reprezentował tutejsze barwy Ilja Czałow. Z numerem drugim dwudziestojednoletni jeszcze junior, dziś wystąpi w drużynie K S M jako gość Damian Dróżdż. Numer trzy to barwna postać polskiego speedwaya, popularny puzon wychowanek Apatora Toruń Mariusz Puszakowski. Z numerem czwartym to Wojciech Lisiecki. Z numerem piątym Francuz, który jako drugi z Francuzów reprezentował się w lidze polskiej. Pierwszym Francuzem, który reprezentował w lidze polskiej, był Philippe Berger. On jako drugi Dawid Belego. On startował w Ostrowie tutaj w dwa tysiące czternastym roku. Z numerem szóstym Oskar Nocuń, pierwszy z juniorów, i z numerem siódmym Adrian Białk. I drużyna gospodarzy, którą do prezentacji przyprowadził trener, doskonale znany w Ostrowie, doskonały żużlowiec, były żużlowiec, pan Mariusz Staszewski. Z numerem dziewiątym w barwach Towarzystwa Żużlowego Ostrovia wystąpi Patryk Dolny. Z numerem dziesiątym Australijczyk Sam Masters. Numer jedenaście to popularny Brzuska Kamil Brzozowski, czyli powraca do Ostrowa po sezonie, który prezentował w dwa tysiące czternastym roku. Z numerem dwunastym urodzony w Kaliszu, doskonale znany, wychowanek K M Ostrów, Łukasz Sówka. Trzynastka to wychowanek Ż K S-u Zielona Góra, Zbigniew Sulecki. I z numerem czternastym, posiadający podwójne obywatelstwo polskie i szwedzkie, Maksymilian Bogdanowicz. A z numerem piętnastym debiutant Jędrzej Zając. Mili Państwo, sędzią dzisiejszych zawodów jest pan Wojciech Grodzki z Opola, komisarzem toru Krzysztof Okupski, kierownikiem zawodu Krzysztof Gałandziuk, kierownikiem startu Marcin Gąsior, wirażowymi Paweł Kaczmarek, Paweł Juszczak, Szymon Przybył, Ryszard Lewandowski, chronometraż to Przemysław Leśny, kierownikiem parku maszyn Zbigniew Dziubka, sekretarzem zawodów Artur Małecki, lekarzem zawodów Adam Stanger, a komentować zawody dla Państwa będą dzisiaj Adam Jankowski i Ryszard Kaźmierski.